Hej, witam Was tym razem z Kalisza. Jestem teraz w teściów, gdzie moja trifoliata rośnie. W nocy było minus dziewięć, minus dziesięć stopni, a trifoliatka sobie tutaj spokojnie rośnie. Jeszcze przy tych temperaturach nawet nie trzeba jakoś tam super zakrywać. Trochę tutaj jest bryła osłonięta jakimiś liśćmi starymi. Od góry jest trochę zabezpieczona. No i sobie rośnie spokojnie. Teraz tak czy siak zimuje. Trzeba poczekać do wiosny, żeby jakieś liście się pojawiły. No i zobaczymy, ile w tym roku rośnie. Teraz dałem w tym roku trochę nawozu, więc powinno trochę bardziej ruszyć. W zeszłym roku było grubo ponad setka owoców. Także myślę, że w tym roku będzie przynajmniej tyle, jak nie więcej. No i na razie łyso. Ale za jakiś czas coś się fajnego na pewno pojawi. Listki, owoce i będzie już znowu ładnie, ozdobnie. A na razie zima i czekamy do wiosny, ale jak widzicie, to będzie już chyba, nie wiem, z dziewiąta, już nawet rachubę zgubiłem. Już chyba z dziewiąta zima tutaj w gruncie i problemu nie ma. Tylko największy ten mrozek było grubo ponad dwadzieścia stopni, co już raczej ciężko sobie nawet przypomnieć te czasy. To było zasłonięta jeszcze słomą. Jeszcze trochę była mniejsza wtedy, więc była słoma i worek na tą słomę nałożony i bez żadnego problemu, żadnych e, jakichś tego strat w pędach nie było. Także sobie dobrze radzi. Także niedługo dziewiąta zima będzie miała już na głowie, będzie stuknięta dziewiąta zima. No nic, pozdrawiam, trzymajcie się.